Orędzie 342. Dongo, Como, 24 grudnia 1986 roku. Kołyska Jego chwalebnego powrotu. Przyjmijcie moje matczyne zaproszenie do modlitwy, do rozważania mojego słowa, zachowywania go w sercu, do pozostawania w pełnym czujności oczekiwaniu. To jest święta noc. Spędźcie ją ze mną, synowie umiłowani. Przeżyjcie ją w głębinach mojego niepokalanego serca. Będziecie wtedy mogli wniknąć w tajemnicę waszego zbawienia, która odkrywana jest przed ubogimi, małymi, prostego i czystego serca. Moją duszą zawładnęła boska światłość. Moją osobę ogarnia głębokie uczucie pokoju i szczęścia, a moje dziewicze łono otwiera się na dar z Syna. Wokół nas głęboka noc. Drzwi zamykają się na naszą prośbę o gościnę. Serca ludzi skamieniały w egoizmie i nienawiści. Umysły zaślepił błąd. Tyle chłodu na świecie, który stał się niezdolny do miłowania. W biednej grocie zapala się światełko, znak oczekiwania i nadziei. Dwa ludzkie serca biją miłością, by przygotować kołyskę, w której będzie można złożyć dopiero co narodzone dzieciątko. Mój najczystszy małżonek Józef próbuje uczynić bardziej przyjemnym brzydkie miejsce, a niebieska mama pogrąża się w głębokiej i intensywnej, modlitewnej rozmowie z Ojcem. W tym właśnie momencie, kiedy niebo jednoczy się z ziemią, zakwita pączek oczekiwany od wieków. Rodzi się Bóg z nami. Zbawiciel wchodzi do swej królewskiej własności. Odkupiciel zaczyna spłacać cenę waszego odkupienia. Wraz z anielskim śpiewem pokój zstępuje z nieba. Ziemia otwiera się na przyjęcie rosy Bożego Miłosierdzia, a proste serca pasterzy otwierają się na głosy ogłaszające cudowne wydarzenie. Dziś narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan. Wszystko powtarza się także dziś przy Jego drugim Bożym Narodzeniu. Jego powrót w chwale przebiega jak wtedy. Noc zanegowania Boga zstąpiła na świat. Chłód buntu przeciw prawu miłości uczynił z ludzkości ogromną pustynię. Błąd zamknął umysły na zrozumienie największej tajemnicy miłości. Serca stały się twarde z powodu szerzącego się wszędzie egoizmu i nienawiści.
Drzwi są ciągle uporczywie zamknięte przed nadchodzącym Panem. Wy, moi umiłowani, otwórzcie szeroko wasze serca na szczęście i nadzieję. Wzorem waszej niebieskiej mamy i jej najczystszego małżonka Józefa śpieszcie się, by przygotować drogę Chrystusowi, powracającemu w chwale. Jego drugie Boże Narodzenie jest właśnie u waszych drzwi. Otwórzcie więc wasze umysły na niebiańskie głosy, które na tyle różnych sposobów i przez tyle znaków mówią wam, że bliski jest Jego powrót. Jak miłość mojego matczynego serca była najcenniejszą kołyską w czasie Jego pierwszego narodzenia, tak tryumf mego niepokalanego serca stanie się kołyską Jego chwalebnego powrotu. W tę świętą noc gromadzę was, abyście czuwali ze mną przy małym dziecku tak potrzebującym miłości. W tę świętą noc zapraszam was do otwarcia waszych serc i umysłów na przyjęcie radosnej zapowiedzi. Bliskie jest drugie Boże Narodzenie.